Czasami jest tak, że o pewnych grach dużo się nie słyszy, dużo się nie mówi. W zasadzie są one, można powiedzieć, w cieniu innych, bardziej popularnych tytułów. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o grze rodzinnej, która, no właśnie, nie za bardzo chyba została przez polskich graczy doceniona. Gdzieś zginęła w cieniu między Everdellem, a współcześnie teraz na przykład Dobrym Rokiem. To takie dwie gry rodzinne, bardzo ładnie wydane, w takim, można powiedzieć, bajkowej kolorystyce. I Baśniowy Bór jest właśnie grą, o której ja bym chciał dzisiaj Wam opowiedzieć, bo uważam, że warto. Tak wygląda Baśniowy Bór rozłożony na trzech graczy. Zazwyczaj w takim gronie gram, mianowicie z moim starszym synem i żoną, ale można oczywiście też grać w mniejszą ilość osób. Wówczas dochodzi element losowy w postaci kości, którą rzucamy. Kość, dajmy na to, jeżeli coś na niej wypadnie, w tym przypadku drewno, mówi nam, że pewien zły książę zabiera nam jedno drewno z lasu. Ta kość ma po prostu ograniczyć szybkie zbieranie zasobów przez dwóch graczy, aczkolwiek tryb dwuosobowy moim zdaniem nie do końca jest tak dobry jak 3- i 4-osobowy tryb, dlatego że no jest troszeczkę, bym powiedział, za mało emocji, jest troszeczkę za dużo luzu, jednak lepiej, kiedy jest ciaśniej. Na 4 osoby oczywiście dochodzi czwarty gracz, który ma też swoją planszetkę i figurkę. O, tak wygląda planszetka, tak wygląda figurka. I dochodzi też jeszcze jedna lokacja, mianowicie lokacja targu. Targ to lokacja, na której pojawia się, wszystkie zasoby się pojawiają, z tym, że w liczbie 1, tak? Mamy jedną cegłę, jedno drewno i jedną słomę. <clears throat> I na 3 i na 4 graczy gra się moim zdaniem najlepiej w Baśniowy Bór. Z jakich elementów składa się gra? Każdy ma swoją figurkę świnki, ma swoją planszę, na której będzie budował domki, ma swoje karty zbiorów. Mamy też w tej grze lokacje, gdzie będziemy wysyłać nasze świnki po to, żeby zebrały odpowiednie zasoby. Mamy też takie fajne organizery, w których znajdują się plastikowe elementy domków oraz surowce. O, ja mogę pokazać tak przykładowo. Mamy 3. Drewno, cegły i słomę.
Mamy też oczywiście różne domki. Ja pokażę na przykład taki domek, domek słomiany. Bardzo fajnie już tak wykonany w całości. Oczywiście te domki się dzielą na różne elementy, które my musimy po kolei wybudowywać. Mamy też specjalne karty baśni, o których za chwilę, i mamy też karty towarzyszy. I też tutaj kilka figurek potworów przyniosłem na stół, żeby Wam pokazać, jak dobrze wykonane są te plastikowe figurki. Robią naprawdę bardzo dobre wrażenie. O, tą jeszcze drugą może pokażemy. Takiego olbrzyma. No i oczywiście wilka. No nie może zabraknąć w takiej grze, która nawiązuje do baśni o trzech świnkach, wilka. <clears throat> Mamy też znacznik pierwszego gracza, taki ładny plastikowy znacznik. To wiadomo jest tylko już taki element wizualny. Teraz jak wygląda mechanika gry, z czego gra się składa? Gra się składa z dwóch faz. Faza pierwsza to faza zbierania i faza druga to faza budowy. Faza zbierania polega na tym, że startuje runda, wybieramy kartę zbiorów i kartę baśni. Mianowicie gracze mogą zagrać jedną z trzech kart zbiorów. Ja Wam pokażę na przykładzie niebieskiego gracza. Zagrywamy tę kartę oczywiście w tajemnicy, ponieważ gracze mogą tylko się domyślać, gdzie wyślemy naszą świnkę. <clears throat> Oczywiście muszą się też znajdować odpowiednie surowce, tak? To też zapomniałem tutaj położyć na danym polu. Tutaj mamy zawsze 5 słomy co rundę przychodzi. Tutaj 3 cegły, a tutaj 4 drewno do lasu. Więc zagrywamy kartę zbiorów i kartę baśni, jeśli jakąś kartę baśni mamy na ręce. Karty baśni to są takie specjalne karty. Mogą być one na przykład o. Co za dużo, to niezdrowo. Na koniec fazy zbierania wszyscy gracze, którzy zebrali w tej rundzie 5 lub więcej surowców, muszą oddać Ci 2 z nich. Taka wredna karta. Kurde, jakie te ilustracje w tej grze są świetne. Więc karty baśni to są takie specjalne karty, które obok kart zbiorów możemy zagrywać. <clears throat> Kiedy zagramy karty w tajemnicy przed graczami, odwracamy najpierw kartę baśni, wprowadzając w życie jej efekt, zgodnie z tym, co jest napisane na karcie. Następnie odwracamy kartę zbiorów, przenosimy na lokację świnkę. Dajmy na to, żebyśmy zrobili coś takiego, że niebieska świnka poszłaby na pole, fioletowa też poszłaby na pole, a na przykład pomarańczowa poszłaby, no może nie na pole, tylko gdzieś indziej, do lasu.
Widzimy więc, że dwie świnki poszły na tą samą lokację, jedna do innej lokacji. Co się wówczas dzieje? Są zbiory. Jeżeli mamy świnkę samotną w danej lokacji, wówczas ona bierze wszystko, co na tej lokacji się znajduje. Jeżeli mamy dwie lub więcej świnek, trzeba się podzielić. Dzielimy się zazwyczaj porówno, a jeżeli wychodzą nam liczby nieparzyste, to zaokrąglamy w dół. W przypadku takim, kiedy mamy 5 słomy na polu, każdy z graczy otrzyma po 2 słomy, a jedna słoma zostanie na następną rundę. Tak byśmy to podzielili, czyli by to wyglądało tak. Ta świnka dostanie całe drewno, ta świnka dostanie 2 słomy, ta świnka też 2 słomy i jedna słoma zostanie na później. Mamy koniec fazy zbierania. Coś się dzieje też wtedy, może się dziać, jeżeli karta baśni była odpowiednio zagrana. Przed chwilą Wam taką kartę pokazałem. I potem przechodzimy do fazy budowy. I w fazie budowy możemy po kolei, zaczynając od pierwszego gracza, idąc zgodnie z wskazówkami zegara, wybrać dwie akcje. Mamy tutaj 4 akcje do zagrania. Dwie z nich wybieramy. Mogą to oczywiście być te same akcje, mogą te akcje się dublować. I jakie to są akcje? Pierwsza to zbuduj jeden segment domu. Każdy segment domu ma swój koszt. Mianowicie fundamenty domu kosztują nas 2 danego zasobu, ściany 4 i dach 6. Dach jest najdroższy. Przykładowo, jeśli chciałbym zbudować na przykład dom, niech będzie drewniany, bo słomiany już Wam pokazałem, jak wygląda. Dajmy na to, że drewniany. Wówczas za drewniany dom płacimy 2 drewna za podstawę, tak, za fundament, 4 drewna za ścianę i 6 drewna za dach. Jeżeli taki dom zostanie zbudowany, uznaje się go za ukończony. Celem gry zresztą jest zbudowanie 3 domków. Jesteśmy świnkami, które biorą udział w konkursie o nadwornego architekta, <clears throat> który zastąpi słynne 3 świnki na dworze pewnego króla. I kto wybuduje 3 domki, informuje wówczas graczy, że kończy się gra w tej rundzie. I na koniec gry, jeżeli tylko jeden z graczy zbudował 3 domki, on wygrywa. Jeżeli dwóch graczy lub więcej zbudowało 3 domki, wówczas porównujemy wartość domków. Mianowicie domki słomiane są najmniej warte, domki drewniane troszeczkę więcej, a najbardziej cenione są domki ceglane, ponieważ je jest najtrudniej zbudować. Dlatego, że tego surowca jest jako cegły najmniej.
I po prostu porównujemy, tak? Gdybyśmy mieli na przykład sytuację, że jeden z graczy zbudował dwa słomiane, jeden drewniany, a drugi z graczy zbudowałby na przykład ceglany i dwa drewniane, wówczas ten, który zbudował dom ceglany i dwa drewniane, wygrywa grę, ponieważ jego domki są solidniejsze niż na przykład domki słomiane drugiego z graczy. Co jest bardzo tutaj też ważne w tej grze, mamy też karty towarzyszy. Karta towarzyszy to jest taka stała karta, w odróżnieniu od karty baśni, którą zagrywamy po prostu sobie jednorazowo. Karty towarzyszy to są takie karty postaci baśniowych, które gracz otrzymuje za każdym razem, kiedy wybuduje ścianę domku. Jeżeli zbuduje jakiś gracz ścianę domku, może dobrać kartę towarzysza i zdecydować, czy chce ją przekazać sobie, czy innemu graczowi. Tu na przykład mamy drwala, naostrzony topór. Specjalna akcja. Otrzymujesz dwa drewna, umieść dwa drewna na lesie. Odrzuć drwala, aby anulować efekty jednej z kart stworów. Więc drwal generalnie, zobaczcie, może być ciągle używany do tego, żeby dostawać drewno i przy okazji też umieszczać dodatkowe drewno w lesie. Więc super się przydaje do budowania domków drewnianych, ale jednocześnie może też być odrzucony i wówczas obroni nas przed jakimś potworem, który wszedł do lasu czy do jakiejś innej lokacji, gdzie nasza świnka się znajduje. Więc za każdym razem, kiedy budujemy ścianę domku, dobieramy kartę towarzysza i możemy ją sobie przypisać lub innemu graczowi. Ma to duże znaczenie strategiczne, bo jeżeli któryś z graczy ma na przykład jakiegoś towarzysza, który nam bardzo bruździ, możemy powiedzieć: słuchaj, dostajesz towarzysza ode mnie, on nie może odmówić i wówczas kończy się jego sielanka z jakimś danym towarzyszem. Więc towarzysze generalnie rzecz biorąc nigdy z nami nie zostaną na zawsze w tej grze praktycznie, ale zawsze na trochę dłużej niż karta baśni i mogą nam bardzo, bardzo pomóc. Są różni towarzysze, zobaczcie, tych kart jest troszeczkę tutaj w tej grze, więc na regrywalność nie można narzekać. Jest też coś takiego jak bonus. O, pokazuję Wam już taki bonus. Premia pierwszego budowniczego. Jeżeli dany gracz zbuduje jako pierwszy dany rodzaj domku, otrzymuje taką premię i może wybrać jedną z trzech nagród. Albo nową kartę towarzysza, albo dwie karty baśni, albo jeden z wybranych surowców. Wybiera sobie co chce. Ja bardzo często biorę sobie dwie karty baśni, bo te karty baśni się dosyć szybko zużywają i są one dosyć szybko potrzebne. Dobrze, to jest budowanie. Druga akcja to dobranie jednej karty baśni. Możemy sobie wziąć po prostu kartę baśni ze stosu na rękę. Nie ma limitu kart na ręce karty baśni. Możemy też wziąć sobie słomę, drewno lub cegłę z zasobów ogólnych, nie z lokacji. Oraz możemy zagrać specjalną akcję raz na turę. Specjalna akcja dotyczy głównie towarzyszy. Tak jak widzieliście drwala, On ma specjalną akcję. Ale jest więcej towarzyszy, którzy taką specjalną akcję mają. Więc można tutaj różne specjalne akcje zagrywać sobie w tej grze. I generalnie to jest wszystko, co Wam można powiedzieć o tej grze. Więc gra się toczy bardzo szybko. Jest start rundy, zagrywamy kartę zbiorów i kartę baśni, ewentualnie jeśli mamy na ręce. Odkrywamy kartę baśni, potem kartę zbiorów, idziemy na lokację, zbieramy lub nie, bo zależy, jak się to potoczy rozgrywka, dane surowce. Jest faza budowy, gdzie wykorzystujemy dwie spośród czterech dostępnych akcji, które możemy dublować. I kiedy ktoś pierwszy zbuduje z graczy trzy domki, wówczas runda się kończy. Podsumowujemy, patrzymy, czy ktoś jeszcze zbudował trzy domki, czy nie. I gra kończy się zwycięstwem jednego z graczy, który zostaje nadwornym architektem króla. To jest właściwie wszystko, jeśli chodzi o Baśniowy Bór. Teraz warto byłoby to jakoś podsumować. Po zapoznaniu Was z zasadami czas przejść do recenzji. I zaczynamy oczywiście od wykonania gry. Baśniowy Bór jest wykonany prześlicznie. Mamy tutaj znakomite figurki plastikowe. Owszem, one w pewnym sensie są tylko wizualnym dodatkiem. O ile świnki wykorzystujemy co rundę, wysyłając je do odpowiednich lokacji, o tyle potwory okazyjnie potrafią się czasem tylko pojawić przy zagraniu odpowiedniej karty baśni. Natomiast, no, niemniej te figurki naprawdę cieszą oko. Tak samo jak cieszą oko ilustracje w tej grze. Gra jest naprawdę przepięknie zilustrowana. Ja sam grając w nią niejednokrotnie marzyło mi się, żeby takie ilustracje były w starych książkach z czasów mojego dzieciństwa, gdzie były baśnie braci Grimm czy baśnie Andersena. Jeżeli ktoś by takie ilustracje robił do tych baśni, to naprawdę myślę, że miałbym jeszcze milsze wspomnienia z tamtych lat. Niemniej wykonanie gry jest super, na plus też wypraska, gdzie wszystko ma swoje miejsce. Oczywiście jeśli byśmy karty zakoszulkowali, pewnie one by się nie zmieściły w wyprasce, ale to niewielu wydawców myśli o takiej fajnej rzeczy jak wypraska, która pomieści karty będące w koszulkach. Natomiast i tak tutaj wszystko fajnie gra, ta wypraska do Baśniowego Boru jest świetnie zorganizowana, więc bardzo szybko grę się rozkłada i bardzo szybko grę się składa. Jeśli chodzi o mechanikę gry, no mamy tutaj takiego typowego worker placementa, gdzie wysyłamy świnkę, zabieramy lub nie, lub dzielimy się z inną świnką surowce, z których potem będziemy budować domki. Mamy też oczywiście fajną mechanikę zbierania kart i zagrywania kart. Tutaj przede wszystkim ważne są karty baśni.
które potrafią albo nam coś dobrego dać, albo coś bardzo przykrego przeciwnikowi. Na przykład podeślemy mu, nie wiem, trola mostowego, który okradnie danego gracza w danej lokacji, zabierając mu połowę drewna, cegieł lub zboża. Mamy też karty towarzyszy, które są bardzo ciekawym tutaj też rozwiązaniem. Karty towarzyszy potrafią też być czymś fajnym, bo one zostają z nami na dłużej. To nie jest jednorazowa karta baśni, więc zostają z nami na dłużej, tak długo jak my o tym zdecydujemy lub tak długo jak inny gracz o tym zdecyduje. Tak więc mechanicznie gra jest fajnym połączeniem worker placementu z mechaniką zagrywania kart, można powiedzieć akcji, które odpalają różne fajne efekty. A wszystko to tylko po to, aby jak najszybciej postawić trzy domki w pełni, budując fundamenty, ściany i dachy, tak by wygrać grę. Więc mechanikę określam jako elegancką, prostą, łatwą do nauczenia się i przyjemną. Czy w tej grze jest klimat? Pamiętam, że oglądałem jedną recenzję tej gry. Nie wiem, czy to nie jest nawet jedyna recenzja w internecie. Nie zrobiłem takiego solidnego researchu, ale trafiłem na pewną recenzję, która właściwie była taka troszeczkę słodko-gorzka, ale jednocześnie mnie zachęciła do kupna Baśniowego Boru. I jednym z argumentów tej recenzji było to, że w tej grze nie ma klimatu. I rzeczywiście, jeśli chodzi o mechanikę, bo to jest zawsze najważniejsze, żeby mechanika jakoś się łączyła z tematem, chyba nie ma tu klimatu dużo, bo mamy co? Worker placement, zagrywanie kart. Oczywiście te karty mają swoje efekty. One po części mogą odpowiadać pewnym baśniom. Niektórzy, na przykład niektóre karty towarzyszy mogą pewnym baśniom, baśniowemu pierwowzorowi odpowiadać, ale też nie zawsze. Więc od strony mechaniki tego klimatu może byśmy powiedzieli, że dużo nie ma. Ale od strony wykonania gry, no ja grając w Baśniowy Bór czuję się, jakbym był w Baśniowym Borze. Wydaje mi się, że fenomenem właśnie dla mnie osobiście tej gry jest to, że ja tu odczuwam klimat głównie nie tyle przez mechanikę, chociaż jest jakiś klimat, bo budujemy domki i domki są różnego typu. Mamy domki słomiane, drewniane i ceglane. I to ma odwzorowanie w mechanice, że ten ceglany trudniej jest zbudować, ale jest solidny i więcej punktowany niż na przykład dom zbudowany ze słomy, który łatwo można wznieść, ale jest on jednak przez to, że jest tańszy w wykonaniu, mniej też punktowany. Więc jest jakieś nawiązanie do bajki o trzech świnkach. Natomiast wykonanie gry, jeśli chodzi o figurki, jeśli chodzi o grafikę, oprawę graficzną, to mnie przenosi do świata baśni <clears throat> w Baśniowym Borze. I prawdę mówiąc, Ja czuję jakiś klimat baśniowy w tej grze. I pewnie też dużo też robi to, że ja większość, jeśli nie wszystkie z tych baśni znam z dzieciństwa, więc jak słyszę Calineczka, jak czytam o Alibabie albo o Kopciuszku, to ja kojarzę te postaci, wiem, o co chodzi i przypominają mi się czasy dzieciństwa, więc myślę, że dla wielu graczy będzie tu klimat, ale nie na zasadzie mechaniki tematu, ile raczej wykonania i tematu. Tutaj w tym klimat szczególnie odczuwam. No takie mam zdanie. Dla kogo jest to gra? Jest to gra Baśniowy Bór dla graczy familijnych, dla rodzin. Jest to gra kierowana właśnie do stołów rodziców, do stołów, przy których będą siedzieć rodzice z dziećmi, więc jest to świetna gra do tego, żeby dzieci nieco już starsze wkręcać w gry planszowe. Samo pudełko podaje, że gra jest od 14 lat. No, ja uczyłem w nią grać 8-10-latka, więc da radę, tak? Da radę. Zdaje się, że chyba mój syn miał wtedy 9 albo 10 lat, jak zacząłem go uczyć tę grę. Teraz już ma prawie 11 i załapał mechanikę gry. W ogóle nie potrzebował mieć tych 14 lat, a co więcej, potrafił też wygrywać z dorosłymi, więc gra naprawdę jest o przystępnych zasadach, więc ten wiek 14+ chyba jest lekko przesadzony. Nie ma się tutaj czego obawiać. Jest to gra prosta, elegancko skonstruowana, która głównie skierowana do graczy familijnych. Ale uwaga, gracze doświadczeni, którzy grają też w cięższe tytuły, będą się również dobrze bawić przy Baśniowym Borze. Bardzo, bardzo dobrze ja się bawię przy tej grze. Lubię tą niepewność, gdzie tą świnkę wysłać i gdzie wyślą przeciwnicy. A może ja teraz będę blefował i pomyślą oni, że pójdę tam, a pójdę gdzieś indziej. A może podeślę jakiegoś potwora do lokacji, żeby coś tam zrobił złego przeciwnikowi. A być może zagram taką kartę baśni, a być może tego towarzysza sobie wezmę, a może nie wezmę. O, w sumie ten <clears throat> towarzysz jest całkiem przyjemny. Przydałby mi się. Więc jest tutaj kilka fajnych takich rozwiązań mechanicznych, które cieszą również graczy doświadczonych, tak więc powiedziałbym, że owszem, jest to gra familijna, podobnie jak Everdell czy Dobry Rok, ale jest to też gra, która przyniesie satysfakcję wielu innym graczom i myślę, że można ją uznać za uniwersalny tytuł. Ostateczna ocena. Ile Baśniowy Bór otrzymuje ode mnie w tej BGG-owej klasyfikacji od 1 do 10. I muszę przyznać, że Baśniowy Bór to dla mnie ósemka. Ja naprawdę bardzo sobie cenię ten tytuł, lubię tę grę. Zdaję sobie sprawę, że jego popularność chyba nie jest wielka w Polsce, ale może się mylę, napiszcie w komentarzach. Natomiast niezależnie od tego wszystkiego, dla mnie Baśniowy Bór jest ósemką. Jest fajnie zrobioną grą, pięknie wykonaną, dobrze skonstruowaną mechanicznie, o bardzo przyjemnym temacie baśniowym, który ja uwielbiam. I jest to gra, która spodobała się również moim dzieciom, która spodobała się również mojej żonie, więc tym bardziej większy plus Baśniowy Bór dostaje ode mnie. I myślę, że ósemka to jest taka zasłużona nota dla Baśniowego Boru. Świetna familijna gra. Jeżeli jeszcze gdzieś ją znajdziecie w sklepach, ja wiem, że ona chyba kosztuje teraz, no nie ma jej dużo już, troszeczkę się rozsprzedała, a na dodruk raczej nie ma co liczyć. Ona około 200 zł kosztuje, dużo, no ale jednak ten plastik, to wykonanie kosztuje. Ja pamiętam, że kupiłem ją gdzieś tam w jednym sklepie w jednym ze sklepów planszówkowych po tańszej cenie, 150 kilka złotych i naprawdę uważam, że to był dobry zakup. Więc jeśli gdzieś znajdziecie tę grę taniej, to bierzcie w ciemno, bo naprawdę Baśniowy Bór jest świetnym, familijnym tytułem i myślę, że wielu ludziom przypadnie do gustu i być może niektórych zaskoczy, że o kurczę, Everdell, Dobry Rok, takie znane gry, a tutaj zobaczcie, był jeszcze Baśniowy Bór, który też się w tę kategorię pięknie wykonanych gier familijnych wpisuje i jest na pewno godny polecenia. Jest to zacny, zacny tytuł. Więc chyba tyle ode mnie na temat Baśniowego Boru. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała i że sprawdzicie ten Baśniowy Bór, jak sprawdza się na stole w Waszym gronie planszówkowym. Tymczasem się żegnam, trzymajcie się. Do zobaczenia.